I zapach jest karmelowy, ale trochę jest inny niż...
Nie zostaw.
No bo jest karmelowy, ale nie pachnie jak zwykły KitKat. Bardzo podobnie, ale ma taki jakiś taki...
Jak zwykły baton w sumie taki. Tak.
Próbujemy, 3, 4.
Za 5 iPhone 7, tak?
Ale to nie żart?
Nie, nie żart, serio. Bo on sobie kupił iPhone XS.
O kurde.
Miał wcześniej iPhone 7. Niby takie mini jakieś takie. Takie.
No ja muszę, że to mój obowiązek. <laughs> Hej, cześć, z tej strony Slasher z ekipy Slashka. Witamy po raz pierwszy chyba w roku szkolnym. Chyba tak, po raz pierwszy. Widzieliśmy się ostatnio na teście... Dobra, w każdym razie byliśmy w zoo. <laughs> To może taki punkt orientacyjny zakończający pewien etap wakacyjny. Dzisiaj przenosimy się do czasów zamierzchłych, czyli czasów jagiellońskich, czyli po prostu czasów szkolnych, tak? I mamy na test KitKat Chunky Salted Caramel, czyli solony karmel. Smak jest o tyle powszechny, na przykład w płatkach śniadaniowych czy innego rodzaju przysmakach właśnie o kategorii czekoladowej, ale właśnie, że jest sól i czy będzie czuć tą sól, sól jest oczywiście bardzo niezdrowa. Have a break, have a KitKat, czyli miej przerwę dla KitKat, taki może śniadaniowy trochę, przekąska w postaci tego batonika. Oczywiście wszedł do Polski, bo jest spolszczenie, znaczy nie ma spolszczenia, jest po prostu, znaczy jest spolszczenie, ale jest na etykiecie, nie jest na dołączonej etykiecie, co jest charakterystyczne dla produktów spoza granic naszego regionu. I tu mamy paluszek wołowy z nadzieniem o smaku solonego karmelu w mlecznej czekoladzie. Czyli mamy czekoladę mleczną i standardowy skład. I sprawdzę, czy jest olej palmowy, tłuszcze roślinne na szczęście i kakaowy.
Czyli zdrowsze ogólnie.
No można w sensie, bo wcześniej KitKat i Lion szli najniższą linią oporu z najtańszym olejem palmowym, który był szkodliwy dla zdrowia, można powiedzieć. A teraz to zmienili i cieszę się niezmiernie, bo można przynajmniej sobie pozwolić czasem na coś takiego, a nie się truć. Otwórzmy. I ogólnie baton, no tak, baton ja sobie już oderwę, żeby tak higienicznie.
Po pół podzielmy.
I ty sobie też oderwij część. I zapach jest karmelowy, ale trochę jest inny niż...
Nie zostaw.
No bo jest karmelowy, ale nie pachnie jak zwykły KitKat. Bardzo podobnie, ale ma taki jakiś taki...
Jak zwykły baton w sumie taki smak.
No tak, ale ja czuję taką...
Taki zapach czekolady taki.
No ale czuję śródziemnomorską biel, czyli sól.
Próbujemy?
Próbujemy, 3, 4. Dobre, bo ogólnie baton składa się z wafla, czyli twardszej części batonu, pokaż do kamery. I dookoła jest nadzienie.
Czekaj, a z czego w ogóle składa się ten KitKat?
Z czego się składa?
No, sam wafel czekolada?
A to... Wafel jest jakby przykląda się czekoladą w postaci takiego prostokątnego rondla.
Mi się właśnie teraz ten baton jest taki jakby taki mokry, mi się taki jest, nie?
Mokry, bo jest z nadzieniem.
Nie, nie, nie.
Ma nadzienie dookoła.
No właśnie, z nadzieniem i właśnie to jest właśnie plus.
Nadzienie jest tutaj dookoła.
Nie jest taki suchy, nie jest taki suchy jak ten.
I ono się rozpuszcza w ustach. Nie wiem, czy dam radę to na pół przyrydlić, coś takiego. O, dało się.
Przejdźmy do ceny.
Przejdźmy do tego, że ja bardzo lubię karmel i lubię ogólnie batony, które mają dużą ilość nadzienia, więc moja cena to 7, 8.
No nie 8, 10. Albo może 9.
Znaczy ja bardziej 7, bliżej tej siódemki jest ta ósemka niż dziewiątki, dlatego że to jest mocny średniak na rynku w KitKatach, bo pewnie za granicą są lepsze smaki, a my to nawet nie wiemy.
W sumie nawet nie jest taki słodki.
Znaczy jest.
No ale nie jest aż tak. <laughs> Ale nie jest aż tak.
No nie jest aż tak, ale ja jakby czuję i tak, nawet jak coś jest mało słodkie, to i tak czuję, że ma to związek z tym składnikiem. Dziękujemy za oglądanie, byliśmy we dwójkę i cześć.